Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w transmisji na żywo. Dzień dobry moi drodzy, spotykamy się dzisiaj na takim szybkim Q and A dietetycznym, obiecanki, cacanki. <laughs> Wielokrotnie Wam obiecuję, że zrobię live'a, po czym hiszpański vibe mi się udziela i okazuje się, że słońce wygrało, albo praca wygrała, albo jakieś spotkania mnie zatrzymały. Słuchajcie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania dietetyczne, to pytajcie. Zrobimy sobie krótkiego takiego live'a półgodzinnego Q and A. Łączę się też z Wami po to, żeby przypomnieć, że już w piątek, a czas szybko leci, szczególnie mi tutaj w Hiszpanii, bo dzisiaj jest środa, o ile dobrze pamiętam, tak? Jutro jest czwartek. Jutro widzimy się też na live'ie z Naturalnie o zdrowiu, gdzie będę Wam mówiła na temat chorób autoimmunologicznych. Ale chcę Wam przypomnieć, że ta promocja sto jedenaście kursów online kończy się, kończy się w piątek, czyli w piątek do godziny dwudziestej czwartej obowiązuje super promocja, bo ta paczka, y, tych wszystkich, em, kursów online jest warta ponad dziesięć tysięcy, a Wy ją możecie mieć za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tam jest sto jedenaście kursów i to są kursy o tematyce choroby autoimmunologiczne, stany zapalne, insulinooporność, jelita, diagnostyka. Mnóstwo tego jest. Możecie wejść, właściwie to możecie wpisać tutaj w komentarzu film. Jak wpiszecie film, to dostaniecie automatycznie wiadomość, która Was przekieruje do tego pakietu i wtedy możecie sprawdzić, co ten pakiet zawiera. Tam w tym pakiecie, jak zjedziecie sobie na sam dół, są takie w kwadracikach wszystkie, e, wyszczególnione filmiki. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dietetyczne, no to oczywiście pytajcie. Jestem tutaj, żeby odpowiedzieć na trochę pytań dotyczących diety, dotyczących suplementacji, jeżeli chcecie, czy stylu życia. No i też chciałam Wam, e, przypomnieć taki mały, że tak powiem, rozkład jazdy, co w najbliższym czasie, bo tak jak Wam powiedziałam, jutro o godzinie osiemnastej jest live z Naturalnie o zdrowiu i porozmawiamy sobie na temat chorób autoimmunologicznych, w szczególności, e, chorób tarczycy Hashimoto. E, w piątek będzie rano live i myślę, że, mm, w piątek zrobimy sobie też live'a dietetycznego, ale chciałam Wam powiedzieć, em, znaczy wybrać taki temat, bo niedawno Was pytałam o to, na jaki temat chciałybyście tutaj ze mną porozmawiać i było też dużo o nastawieniu, było o emocjach i myślę, że w piątek zrobimy właśnie takiego live'a e, rano, to będzie rano, porozmawiamy sobie na temat tego, jak ważne jest nas-, nasze nastawienie, nasza psychika, nasze emocje w kontekście diety i dlaczego dieta to czasami za mało. Także w piątek się widzimy na tym.
A słuchajcie, w sobotę albo w niedzielę, co myślicie, zrobię zaległego, obiecanego live'a dotyczącego taniego podróżowania. No dajcie znać, czy macie jakieś pytania, bo ja tutaj mówię, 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 a nikt o nic nie pyta. Nie wierzę, że nie macie żadnych pytań dietetycznych. Dajcie znać, czy chcecie o coś zapytać. Przypominam, wpisujemy hasło film, jeżeli chcecie otrzymać bezpośrednio taki link do tej super paczki promocyjnej, na które promocja kończy się w piątek. Żebyście nie przegapili, żeby nie było, że ktoś o, dopiero teraz się zorientował, bo fakt jest taki, że przez to, że tutaj y, hiszpański vibe, <laughs> to ja sobie tylko okno otworzę, bo mam tutaj taki okropny pogłos, ale nie wiem, czy mi się to uda. O, jest. A w, hiszpański vibe mi się tak udziela, że y, dużo czasu spędzam na zewnątrz, zresztą widać po mojej opaleniźnie. I teraz, kiedy prowadzę ten live, to, to właśnie jest tak jasno na zewnątrz. I to jest, czekajcie, może mi się uda pokazać Wam, jaki mam widok z okna, tylko o Jezu, chyba mi się nie uda, bo mam ustawiony taki filtr, no nie uda mi się, ustawiłam sobie rozmazanie tła i się nie uda, ale zapraszam Was, żebyście oglądali Instastory. Na Instastory dzisiaj nic nie publikowałam, ale obiecuję, mam dla Was przygotowane storki, także śledźcie tą moją relację. Widzę, że pojawiły się pytania. No to dobra, to lecimy z tym. Pani Iwono, jak odkwasić organizm i czy w ogóle jest coś takiego jak zakwaszenie organizmu? Fajnie, bardzo dziękuję za to pytanie, Natalia, dlatego że dzisiaj dostałam kilka takich pytań na temat zakwaszenia. Jak sobie poradzić z zakwaszeniem w przypadku diety karniwora, czy w przypadku diety keto, no ale w szczególności diety karniwora, dlatego że w diecie karniwora te rośliny nie występują i jak się odkwaszać. Otóż nie ma czegoś takiego jak zakwaszenie organizmu. Kiedyś sama muszę się przyzna- przyznać, że wierzyłam w to, że jest zakwaszenie organizmu. Słuchajcie, organizm ma bufory. Nie ma takiej możliwości, żebyśmy się zakwasili, ponieważ nie żylibyśmy. My możemy mówić o pH naszego, naszej jamy ustnej, pH żołądka, pH przełyku, pH krwi. No i to, co my mówimy o, na przykład czasami mówimy dokwaszać żołądek, to dokwaszać żołądek znaczy wprowadzać produkty, które mają niskie pH, po to, żeby jakby stymulować to, żeby, żeby w żołądku faktycznie to pH było niższe. Natomiast to pH w żołądku powinno być między jeden a dwa i jedzenie produktów takich białkowych sprawia, że naturalnie nasz organizm stara się to pH zmniejszyć, a jedzenie produktów węglowodanowych sprawia, że to pH żołądka nieco się podwyższa po to, żeby działała lepiej amylaza. Natomiast nie ma to nic wspólnego z tak zwanym właśnie zakwaszeniem żołądka, o którym większość osób właśnie myśli w kontekście mm, diety odzwierzęcej, czyli jak mówimy o diecie odzwierzęcej, no to myślimy o zakwaszeniu organizmu, tak? Czyli mówimy o całości, więc organizm nie może być zakwaszony, ponieważ nie żylibyśmy. Ale jeżeli faktycznie dochodzi do jakichś zaburzeń pH naszego organizmu, to nasz organizm ma bufory, do tego służą również nerki, do tego służy wapń, magnez, czyli generalnie elektrolity. Jeżeli chcemy, żeby to przewodnictwo nerwowe było prawidłowe, napięcie mięśni, skurcz były prawidłowe, to musimy zadbać o elektrolity i czasami faktycznie tak jest, że jeżeli przechodzimy na dietę mięsną, no to zaczyna się pojawiać problem z tak zwanymi skurczami, e, suchość w buzi, jakieś zaburzenia przewodnictwa, ale jest to związane z zaburzeniami gospodarki elektrolitowej, a niekoniecznie ze stricte zakwaszeniem organizmu i wtedy często pomaga dodawanie na przykład soli kłodawskiej do, do wody, czyli mikroelementów. Pomaga początkowo suplementowanie elektrolitów. Natomiast jako takie zakwaszenie organizmu nie istnieje, ponieważ nie żylibyśmy i można powiedzieć, że ok, są produkty, które są problematyczne dla naszego organizmu, jest to żywność przetworzona, są to słodycze, słodkie napoje, słodkości, jakieś dziwne produkty, których nasz organizm nie rozpoznaje, nie potrafi trawić, a to dlatego, że potrzebuje dużo energii, dużo siły do tego, potrafi, potrzebuje sobie pewne rzeczy tutaj naprawić, zbuforować, ale wciąż nie mówimy o zakwaszeniu organizmu, tak? Tylko możemy mówić, że nasz organizm wykorzystuje więcej składników witaminowo-mineralnych, żeby sobie to wszystko równoważyć. W przypadku mięsa nie ma czegoś takiego, no zawsze jedliśmy takie produkty. No słuchajcie, no spróbujcie sobie wyobrazić człowieka w, w takiej epoce, wiecie, zlodowacenia, że on chodził, nie, i jadł tylko chleb. No raczej tak nie było, więc nasza dieta na pewno na przestrzeni lat się zmieniała, ale też w dużej mierze jest zależna od tego, gdzie my funkcjonujemy, gdzie mieszkamy. I to jest w ogóle mega ciekawy temat, bo to jest też coś, co chciałam z Wami tak szczerze poruszyć, że jeżeli ja jestem w Polsce i Wam z poziomu jakby Polski opowiadam na temat sposobu odżywiania, to jest mi dość łatwo to mówić, natomiast później przyjeżdżając tutaj do Hiszpanii, mam takie poczucie, że trochę tych rzeczy, które mówiłam w Polsce, jest jakby nieaktualne dla tych osób, które mieszkają w innym klimacie. Dlaczego? Bo na przykład w Polsce, kiedy rano się budzę, to spoko, mam ochotę na jaja, mam ochotę w południe na mięso, mam ochotę na takie ciężkie produkty, które mnie generalnie odżywiają, dają uczucie sytości i dają ciepło, czyli dostarczają mi dość dużo białka i dość dużo tłuszczu. Tu, gdzie jestem w Hiszpanii, gdzie słońce świeci dłużej i częściej i codziennie generalnie jest słońce i budzisz się i masz słońce, to mam takie poczucie, że po pierwsze mniej snu potrzebuję, po drugie mniej czasu na regenerację, po trzecie mam mniejszą potrzebę jedzenia konkretnych rzeczy i co jakiś czas pojawia mi się na przykład ochota, o dzisiaj nie chcę jajek na śniadanie, dzisiaj bym sobie zjadła śniadanie na słodko, co jest dla mnie totalnym zaskoczeniem, bo ja nie jadam śniadań na słodko i um, tutaj w ogóle nie mam spadków glikemii, nie mam hipoglikemii reaktywnej, nie mam takiej sytuacji, że jak zjem słodkie, to zasypiam, bo słońce Słońce sprawia, że ta gospodarka glukozowo-insulinowa działa inaczej. Tam kiedyś też czytałam takie badania, że osoby wystawiające się na działanie promieni słonecznych podczas spożywania posiłku mają bardziej zrównoważoną gospodarkę glukozowo-insulinową, niezależnie od tego, co zjadły. Czyli mogą zjeść bardziej węglowodanowe posiłki. Jeżeli je zjedzą na przykład na zewnątrz, podczas kiedy świeci światło słoneczne, to wzrost glukozy będzie mniejszy, a w odpowiedzi na to wyrzut insuliny również będzie mniejszy. Dzisiaj na przykład trafiłam na fajne badania, na pewnym koncie ja sobie zrobiłam screena, także jeszcze te badania będę śledzić, że przebywanie na przykład zimą sprzyja neurogenezie też, czyli my jakby zmieniając otoczenie, wyjeżdżając gdzieś, gdzie świeci słońce, produkujemy więcej neuroprzekaźników, mamy więcej połączeń neuronalnych, nasz mózg lepiej funkcjonuje, mamy lepszy nastrój, a wiemy, że jak mamy lepszy nastrój, no to też nasze wybory żywieniowe są trochę inne, czyli być może nawet i apetyt nam się zmniejsza, bo trochę żyjemy, że tak powiem, pozytywną energią. I fakt jest taki, że chce mi się tutaj jeść mniej i potrzebuję mniej snu. Także taka przedłużona odpowiedź na to zadane pytanie. Zobaczę, czy macie jeszcze jakieś, przypominam cały czas o tej super promocji na, na kursy online, sto jedenaście kursów, wpisujemy hasło film. Za każdym razem, jak zjem za dużo orzechów nerkowców, to od razu na szyi mam takie wzgrubienia krosty około jeden do dwóch centymetrów. Jeśli zjem dwie łyżki orzechów, jest ok. Czy to histamina? Otóż może być to po pierwsze alergia na orzechy, może być to nietolerancja na orzechy, może być to jakaś reakcja zapalna, która wynika właśnie ze zjedzenia orzechów i między innymi może być to histamina, natomiast nie musi to oznaczać nietolerancji histaminy, bo jeżeli my czegoś nie tolerujemy, coś działa alergizująco, ukąsił nas jakiś owad, mamy stan zapalny, naturalnym jest, że wytwarza się histamina. Jest to naturalna reakcja naszego organizmu, gdzie histamina ma za zadanie e, przyspieszyć e, no właśnie taką regenerację, naprawę, pojawia się stan zapalny, a stan zapalny jakby mobilizuje organizm do naprawy. No ale histamina ma takie funkcje, że leje się z nosa, klucha w gardle, ale też zaczerwienia się skóra, przyspiesza się tętno, bo też spada, pojawia się uczucie senności, więc to nie musi oznaczać nietolerancji histaminy, to może oznaczać, że się wyzwoliła histamina, ale nie mamy pewności tutaj, w tym momencie, czy to oznacza nietolerancję histaminy, czy to oznacza alergię na orzechy, czy to oznacza nietolerancję na orzechy, a może jest to nadmiar kwasów omega sześć i one działają prozapalnie, a może jest to kwestia spożycia mykotoksyn, albo orzechy po prostu były obrane, więc kwasy omega być może były już utlenione.
Jak radzić sobie z nawracającą anginą? Słuchajcie, ciężko mi powiedzieć, jak sobie radzić z nawracającą anginą, dlatego że nawracająca angina może być kwestią na przykład migdałków. I te-, temat jest bardzo złożony i na pewno nie jest na jednego live'a. Mogę da-, ba-, dać Wam parę tipów, co tutaj można ewentualnie sprawdzić. Trzeba na pewno sprawdzić migdałki, trzeba zrobić badanie, wkładanie kamery przez nos i sprawdzenie, w jakim stanie są migdałki, czy tam nie ma jakichś grudek na migdałkach, nie ma jakichś uszkodzeń na migdałkach, bo jeżeli jest, to może to oznaczać, że wielokrotnie spływający śluz drażni migdałki, te migdałki intensywnie pracują, więc problem jest od dawna. Warto sprawdzić sobie na pewno poziom A S O we krwi, to jest a, przeciwciała przeciwko toksynie paciorkowcowej. Może się okazać, że mamy przewlekłą infekcję paciorkowcową w organizmie. Czasami potrzeba właśnie zadziałać w kierunku tych paciorkowców, czasami potrzeba zadziałać z migdałami, czasami być może nawet trzeba je usunąć, tu musi podjąć decyzję lekarz. Um, warto na pewno zadbać o jelita, warto zadbać o odporność organizmu poprzez hartowanie go. I okej, jest mnóstwo suplementów, które mogą wspierać nas, między innymi witamina C, imbir, kurkuma, cynk jest bardzo ważny, aminokwas lizyna, który również wspiera odporność naszego organizmu, ale no, może się okazać, że jak te paciorkowce są w organizmie, to to niestety mimo wszystko będzie nawracało. Także no, tutaj jest działanie, że tak powiem, holistyczne, a to stymulowanie organizmu, stymulowanie odporności to są na przykład morsowanie, bardzo fajne, wchodzenie do lodu, zimne kąpiele, zimne prysznice, zawsze na koniec każdego, każdej kąpieli zrobić sobie zimny prysznic. Jaki olej jest najlepszy do smażenia mięsa? Do smażenia mięsa moim zdaniem najlepsza jest oliwa z oliwek, ewentualnie olej kokosowy, bo one są dość stabilne termicznie. Czy mogę się odnieść do łysienia plackowatego? No, łysienie plackowate najprawdopodobniej ma podłoże chorób autoimmunologicznych, więc jutro właśnie jak będziemy mówić na live'ie podczas live'a Naturalnie o zdrowiu, to wszystko jakby co będę mówiła, będzie się tyczyło również łysienia plackowatego. Mam pięćdziesiąt lat, fanatyczka fitnessu i zdrowego żywienia, niestety nie chudnę. Jakie badania krwi powinnam zrobić, aby ustalić, co jest tego przyczyną? Ciężko mi powiedzieć, no bo to niekoniecznie musi być tak, że przyczyna leży taka, która gdzieś jest tam w badaniach. Przyczyna może być również w głowie, to co powiedziałam, aspekty takie psychologiczne, mm, emocje, o tym sobie powiemy, kiedy Wam obiecałam? <laughs> W piątek rano. O tym będziemy rozmawiać również w piątek rano, ale może być też tak, że to jest insulinooporność albo stan zapalny. Miałam wśród swoich podopiecznych mnóstwo kobiet, które były fitnessiarami i jednocześnie niestety nie mogły chudnąć. Dopiero wtedy, kiedy paradoksalnie zmniejszyły ilość aktywności, zaczęły chudnąć, ponieważ stan zapalny się zmniejszył, więc może warto również tutaj mm, Można tutaj zadziałać. <laughs> Wiktoria, jaką dietę powinien mieć przyszły pan młody, żeby panna młoda była zadowolona? <laughs> Pozdrawiam Cię, Wiktoria. Wiktoria teraz siedzi w ciepłych krajach, tak jak ja, i podejrzewam, że pytanie jest podchwytliwe. Zapewne chodzi o ostrygi. Chodzi o to, żeby nie było z tą pracą, nie? Jak się mówi, e, praca nie, trzy dni postoi. No więc cynk ma tutaj duże znaczenie. W przypadku mężczyzn ma ogromne znaczenie suplementacja borem. Bor nawet trzy miligramy ma duże znaczenie. No jest mnóstwo suplementów, które tutaj wspierają, ale u mężczyzn też bardzo ważny jest stan zapalny, psychika, to też jest niezwykle istotne. Cała seria filmów na temat tego, jak mężczyzna powinien się odżywiać, była u mnie i jest zapisana na YouTubie z Jakubem Szmerem, doktorem męskich spraw. Które okolice... Jezu, przeskoczyło mi. Przeskoczyło mi, zaczęłam czytać. O matko. Gdzie to jest? Matko, ile wy pytań tutaj zadaliście. Przeskoczyło mi na sam dół. Które okolice wybrzeża najbardziej mi się spodobały? Byłaś już w Estepone czy Maladze? Byłam w jednym i drugim. Słuchajcie, na temat podróży będziemy rozmawiać w sobotę lub w niedzielę. Czy jedzenie małej ilości węglowodanów typu warzywa, owoce, mleko, ryż, granola są w porządku dla osoby pracującej w wojsku aktywnej fizycznie? Pewnie, że tak. Słuchajcie, nie traktujcie węglowodanów jak całego zła. Ja na przykład tutaj w Hiszpanii jem zdecydowanie więcej węglowodanów. Nie wyobrażam sobie tutaj na przykład funkcjonować cały czas na jajkach i mięsie. Tu mi te węglowodany świetnie wchodzą. Moje jelita nic sobie z tego nie robią, mają się super, ale zresztą moje jelita od dawna są uleczone też. I um, um, na przykład dzisiaj oglądałam bardzo fajną relację Michu Workout, o ile nie przekręciłam profilu, to on akurat buduje masę mięśniową i właśnie opowiadał o tym, jak ładuje się węglowodanami, żeby zbudować masę mięśniową. Więc jeżeli chcemy mieć energię, siłę, mamy duże wysiłki, dużo aktywności fizycznej, budujemy masę mięśniową, ale taką, wiecie, ponadprzeciętną, to te węglowodany są absolutnie potrzebne. I pamiętajcie też, że w każdej sytuacji, w której czujecie, że potrzebujecie węglowodanów, to nie trzymajcie się kurczowo, że oj, bo ja się zarzekam, że jestem na karniworze, oj, bo ja muszę być absolutnie w ketozie, bo to jest najlepszy sposób odżywiania. Nie. Musicie słuchać intuicyjnie swojego ciała. Co Pani uważa o chlorelli i soku z młodego jęczmienia? Nie uważam, żeby to było takie super, super. Na temat chlorelli i soku z jęczmienia pisałam, artykuł jest u mnie na stronie ajwen Dieta na blogu. Tam możecie więcej na ten temat poczytać. Chlorella z kolei może fajnie oczyszczać organizm. Jeżeli mamy zatrucie jakimiś metalami ciężkimi, picie. Na przykład moja mama dzisiaj pisze do mnie: słuchaj, bo ty mi ostatnio dałaś taki fajny preparat I mogłabyś mi go załatwić więcej? Dałam jej dosłownie na testy. Ja za nim nie przepadam, ale słuchajcie, jest taki na przykład detoks, nazywa się w butelce w, z firmy LabOne i on jest z chlorellą spiruliną. Polecam, jeżeli ktoś chciałby spróbować taką detoksykację sobie przeprowadzić, to warto go spróbować. Na hasło ajwen w LabOne oczywiście macie minus dwadzieścia procent rabatu, także jak moja mama z wrażliwym żołądkiem, z wrażliwymi jelitami coś testuje i mówi, że jest fajne i dobrze na nią działa, to to na pewno jest dobre i fajnie działa. I G G na toksoplazmozę powyżej dwa tysiące, czy coś z tym można, trzeba zrobić? Raczej nie, no. To już powinien ginekolog się wypowiedzieć, bo jeżeli to jest w kontek-, w kontekście ciąży, I G G najczęściej oznacza, że przeszliśmy toksoplazmozę. Można jeszcze zrobić sobie dodatkowe badania I G M, I G A, żeby sprawdzić, czy to nie jest w toku, no i też awidność. Dieta odżywcza przy nietolerancji na białka, mleka i jaja. No to dieta odżywcza oczywiście taka, która będzie zawierała czerwone mięso. Ono nam dostarczy kreatynę, która jest kluczowa dla prawidłowej pracy mięśni, dowozu energii, prawidłowej pracy mózgu i dowozu prawidłowego, prawidłowej ilości białek. Jeżeli chodzi o jaja, można spróbować kacze, gęsie, przepiórcze, można nie. Dieta się może przecież opierać na mięsie, na warzywach i na jakichś dobrych kaszach. Czy w webinarze o alergiach będzie informacja, jaką dietę stosować u dziecka, które ma pokrzywkę od zimna? Słuchajcie, pokrzywka od zimna to jest najprawdopodobniej, nie ma czegoś takiego jak alergii na zimno, to jest najprawdopodobniej nietolerancja histaminy, reakcja histaminowa organizmu. Niektóre osoby na zimno mają na przykład czkawkę, a więc warto by było zakupić sobie mojego fantastycznego e-booka dotyczącego histaminy. Jest na stronie w zakładce e-booki, tam jest histamina, poradnik i tabele. Czy przy nietolerancji histaminy wyrzuty jej mogą powodować stan zapalny żołądka? No jak najbardziej. Histamina ma ogromny wpływ na wydzielanie się enzymów trawiennych i na stan śluzówki żołądka, dlatego e, substancje antyhistaminowe, między innymi wymyśliłam suplement, który się nazywa Histasense i to jest suplement, który stworzyłam dla marki LabOne. Pamiętajcie, tam ten kod ajwen działa, dwadzieścia procent rabatu i on może zmniejszać również te stany zapalne w żołądku pod wpływem histaminy. O czym może świadczyć pulsująca powieka? Niedobór magnezu, niedobór wapnia, niedobór potasu, niedobór sodu, więc tu bym poleciła generalnie suplementację elektrolitów. Polecam Wam bardzo, jeżeli dobrze tolerujecie derybozę, bo niektórzy mają po niej bulgoczenie w brzuchu, z firmy Best Lab. Tam też działa mój kod i tam też możecie dostać rabat.
Słuchajcie, ja miałam taki czas, że nie piłam w ogóle kawy, a i tak zdarzało mi się, że coś mi tam pulsowało. Czy kawa wypłukuje, czy nie minerały z naszego organizmu? Tak. Ja wiem, że jest mnóstwo źródeł, że nie, ale tak, kawa będzie wypłukiwała wapń, magnez, to na pewno. Mm, ale niektóre osoby się świetnie czują po jednej, dwóch kawach w ciągu dnia i można sobie po prostu uzupełniać, pijąc elektrolity. Ale też wodę mineralną, wysoce zmineralizowaną. Jeśli są pasożyty i trzymiesięczna kuracja zioła i chemia nic nie dała, to można dalej przyjmować leki na pasożyty, czy to za długo? Raczej za długo. Trzeba by było ocenić, czy na pewno te pasożyty są, czy one zostały stwierdzone z biorezonansu, czy zostały faktycznie stwierdzone w kale, bo może nie ma pasożytów, może pozostało jakaś nadwrażliwość, może to, te, te objawy, które są, to jest kwestia jakichś toksyn, a może psycho takie, wiecie, e, no takie aspekty psychologiczne, tak? Jutro tłusty czwartek, mam silną wolę, tak sobie powtarzam, wszędzie pachnie ponczusiem. Słuchajcie, ja jutro na dziesiątą rano umówiłam się tutaj w mojej ulubionej kawiarni Da Vinci na churrosy, więc jutro rano wjadą churrosy. I niekoniecznie, żeby świętować tłusty czwartek, ale po prostu tak jak Wam powiedziałam, no ja tu mam wrażenie <laughs> jeszcze robiąc codziennie te dwa, dziesięć do nawet do trzydziestu tysięcy kroków, to to pójdzie sobie po prostu huh, powietrze. Pamiętajcie, dieta to jest osiemdziesiąt do dwudziestu procent, czyli osiemdziesiąt procent czasu jest super, dwadzieścia procent jest takie sobie. Trzeba sobie czasami popuścić pasa. Eee, zachęcasz do mieszkania w ciepłym kraju. Tak, słuchajcie, ja się tak zachęciłam. Będę Wam mówić o tym e, podczas live'a w sobotę, właśnie na temat podróżowania. Mm, I powiem Wam, jakie są tego zalety. No. Ja na pewno będę częściej wyjeżdżać. W okresie zimowym to na pewno i w przyszłym roku mam taki cichy plan, żeby polecić do Meksyku na trzy miesiące i jednocześnie skorzystać tam z polskich szkół nurkowania, więc połączyć sobie przyjemne z pożytecznym. A wiele źródeł mówi o tym, że śniadania są zbędne. Co Pani o tym powie? Tak, uważam, że są zbędne. To znaczy jakby badania nam pokazują, że pierwszy posiłek jest ważny, bo on ma wpływ na to, jak my funkcjonujemy później w ciągu dnia. Natomiast jeżeli zaraz po wstaniu nie czujecie potrzeby jedzenia, to śniadanie można sobie przesunąć. No jakby wydaje mi się, że śniadaniem nazywamy posiłek, który się odbywa wcześnie rano, tak? Ale jeżeli coś się odbywa mm, później, no to my już nie zwykliśmy tego nazywać śniadaniem. Ja często jem koło godziny dziesiątej, jedenastej i to jest po prostu mój pierwszy posiłek, więc czasami to nazywam śniadanie, ale niektórzy to dziwnie na to patrzą, bo tak jakby nie patrzeć, to już jest lunch, nie? <laughs> Ale jeszcze jakbym miała tak podsumować, to powiem tak, najważniejsze są te pierwsze dwa posiłki i one powinny być największe, a koło godziny osiemnastej dobrze by było już nie jeść, tak żeby nasz organizm spokojnie się wyciszył, zdążył strawić, ale mi tutaj cały czas coś klika, no. <laughs> No dobra, słuchajcie, bo mi się robi ciemno powoli i przestaję cokolwiek tutaj widzieć. Ja wiem, że Wy macie tutaj jeszcze mnóstwo, fil-, mnóstwo pytań. <laughs> O, z tymi jeszcze tutaj do powiedzenia, z tymi pasożytami było tak, że najpierw wyszły w kale, a po odrobaczeniu eozynofile wyszły ponad normę. Może być tak, że to jest taka reakcja alergiczna i to nie musi oznaczać pasożytów, więc proponowałabym jeszcze odczekać trochę i za jakiś czas jeszcze raz sprawdzić kał i zobaczyć, czy te pasożyty zostały, czy się pozbyliśmy tych pasożytów. No i na koniec Wam przypominam, bo zrobiło się ciemno i późno, nie mam tutaj dobrego światła, nie mam się już czym tutaj oświetlać. Słuchajcie, widzimy się, jak mi się uda rano wstać, bo idę jutro na dziesiątą na churrosy, muszę wyjść o dziewiątej, jakby mi się udało, to widzimy się jutro o ósmej rano na Q and A dietetycznym i wtedy jeszcze Wam podpowiadam na parę pytań, jakby się nie udało, to przepraszam. To widzimy się jutro o osiemnastej na live'ie Naturalnie o Zdrowiu, gdzie będę mówiła o chorobach autoimmunologicznych. Przypominam, wpisujemy hasło film, zaopatrzcie się w paczkę tych stu jedenastu kursów, bo kupujecie je raz i macie je dożywotnio. Macie mnóstwo pytań do mnie, a wiele z tych pytań jesteście w stanie znaleźć właśnie w tych kursach, które dla Was przygotowałam. I to jest właśnie fajne, bo y, zdobywając tą wiedzę, Wy jesteście świadomi. Nie, nie, nie dajecie sobie, że tak powiem, wcisnąć kitu. Nie wierzycie w takie rzeczy, które gdzieś tam ktoś z telewizji do Was mówi, które mogą się okazać bzdurą. Nie wierzycie w takie rzeczy jak tam zakwaszenie i tak dalej. Dostajecie mnóstwo wiedzy, którą możecie wykorzystać dla siebie. No bo dzisiaj niestety mamy taką sytuację, że najlepiej samemu zadbać o swoje zdrowie, no bo jak nie Wy zadbacie, no to kto zadba o Wasze zdrowie? Specjalistów wydaje mi się, że coraz mniej. Dużo osób wycofuje się również z zawodu dietetyka z wiadomych powodów, więc możecie być dla siebie sami specjalistami. Dziękuję Wam za dzisiaj i przypominam o tym haśle film. Do zobaczenia.